Nowe skrzynie na keydrop.pl. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe 2 zł na start i dołącz do 400 tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop.pl.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Simmi, witam was w kolejnym odcinku. Jest dzisiaj trzeci dzień naszego daily, mamy niedzielę, no i zagramy dziś sobie w Bus Mechanic Simulator. Jeżeli jesteś nowy na kanale, pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, będzie miło jak także... Tak, jest późna pora, sorry. Będzie mi także miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i przejdźmy do gry. Tak się zastanawiam, może zaczniemy w sumie nową grę, będziemy zbierać punkty od zera. Będzie najbardziej, myślę, uczciwie, zrobimy z tego może jakąś małą seryjkę sobie. Powiem, że z czasem rozwoju tej gry to jest coraz ciekawsze są misje, są coraz ciekawsze zadania. Kot mi teraz skacze, tak. Na szczęście go nie było. O, no nie, ogon się zalapał. No ale dobra. Anteniarze lubią tu latać. <laughs> Dobra, niech się nam ładnie wczyta i lecimy. Okej, więc gra nam się wczytała i co mamy? Wymienić olej przekładniowy. Dobra, przyjmujemy sobie oczywiście zleconko. Ojej, ale mi FPS-y wcięło. Miejmy nadzieję, że... Wiecie co, czekajcie chwilę. No i tu strasznie klatkuje. A tak być nie może. Dobra, ja to jak najwięcej powyłączam. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się w to pograć, bo jeżeli to będzie tak klatkowało, słuchajcie, to ja podziękuję. Ale strasznie tnie. Dobra, jakoś się tam to rusza. Też będzie ciężko. Dobra. Co mamy zrobić? Olej przekładniowy wymienić. Dobrze. Ogólnie to w takim razie tak. Idziemy po klucz. Dobra, mam nadzieję, że jakoś się da. Weźmiemy klucz oczywiście nasadowy czworokątny. Chociaż przekładniowy, tak? To był... Tak, to nie. To jest na dole autobusu. Więc będziemy musieli tak naprawdę wziąć sobie na olej pojemnik.
Tak, dobrze mówię? Na dole? Nie, mechanikiem nie jestem, więc... Ale tak mi się zdaje, jak dobrze pamiętam, że na olej jest i w środku. Dobra. W takim razie robimy tak. No będziemy się tak powoli poruszać, to wtedy FPS nie spadają chociaż. Czy serię jednak z tego zrobimy, to zobaczymy. Dobra. Otworzymy sobie wóz. No i... Nie to. Tu gdzieś jakoś tak to się robiło. Tak, miarka oleju przekładniowego. No ale my go musimy wymienić, tak? W takim razie, gdzie tu jest misa na olej, powiedzcie mi. Ona była chyba po drugiej stronie. Dobra, nieważne. Ona jest tak w kanale, więc... Dobra. To jest. Ze skrzyni biegów, tak. No i... Może nam klucz być potrzebny, ale nie ten, który mam. Klucz płaski, poproszę. O Jezu. Ale bugi. Dobra. Mam nadzieję, że to się nam uda. Jak się będę wolniej poruszał, to się uda. <laughs> Jest fajna gierka. No, drugiego odcinka, jak nie znajdę rozwiązania, to nie będzie. Z niej już. To jest też, słuchajcie, bez sensu. Ja chcę go spuścić. No. A. No. Spuścisz mi ten olej, czy nie? Jak to go spuścić? A, dobra. Ja muszę na to wejść, żeby go spuścić. Ja myślałem, że inaczej. No dobra. Ta gra jest w ogóle, powiem wam, jakaś dziwna, bo na przykład, żeby sprawdzić poziom oleju, to muszę wziąć olej, ale żeby coś sprawdzić element, to muszę wziąć skanowanie jego. I to też jest takie naprawdę dziwaczne, że wam powiem, tak? A najśmieszniejsze będzie dla was wlewanie tego oleju, słuchajcie. Dobra. I ta gra jest z jednej strony fajna, ale z drugiej strony jest naprawdę masakryczna. Dobra, musimy się i tak cofnąć. Nawet nie biegnę. Bo będą tylko bugi. To jest AdBlue? AdBlue to jest, to nie. To nas nie interesuje. To jest olej przekładniowy, dobra. To nas interesuje. Okej. W ogóle zobaczymy sobie autobus w środku w sumie. Tu. Serio? Klucz nasadowy, czworokątny. Dobra, nieważne, mam tył otwarty.
Setup. I teraz, patrzcie. I teraz rzekomo się wlewa przez klapę w podłodze zamkniętą. Wlewa się olej przekładniowy. Taka robota to by była fajna, nawet by sobie rękę pobrudził tak naprawdę. Dobra, zobaczmy, ile go jest już. Ponad jedna druga, lejemy dalej. Co sobie będziemy żałować? Do pełna, nie? W tej grze w ogóle wszystko trzeba, słuchajcie, lać do pełna. To też jest ciekawe. Dobra, mamy. Tylko to mamy zrobić, czy coś jeszcze? Nie, wymień olej przekładniowy, dobra. To jest zrobione. Odhaczamy sobie. Kurczę, muszę pamiętać cały czas, żeby nie biegać. Koty nie straszcie. Okej. Wszystko chyba mamy zrobione, więc zakończ zlecenie. 25 punktów dla nas. Cieszy mnie to. Wymienić opony na tylnej osi. To będzie trochę bardziej monotonna praca. Okej. Mamy ogólnie klucz, więc możemy już zacząć powoli się w to bawić, ale najpierw musimy tak przykucnąć. To po pierwsze. Demontaż. To odkręcimy śruby. Dobra. Koła na razie nie zdejmiemy. No i na drugą stronę. I czeka nas dosłownie, słuchajcie, to samo. Odkręcanie. Nakrętek. Koty tańcują. Byście mogli chociaż nie przeszkadzać, jak pracuję. <laughs> No dobra. Ale ta koty. Koty to mają wywalone w to, co ja robię. Dobra. Kontener ze złomem. Spójrzmy sobie na te śruby, które są do wymiany, a które nie już. No, wymienimy ją. Zresztą jeszcze by posłużyła, ale jak już robimy, to zróbmy to porządnie. Dobra. Czyli jedną śrubę będziemy musieli jeszcze sobie dobrać potem. Ok, zaskoczmy sobie do kanału. Teraz musimy przesunąć dźwig osi. A to jest na bliźniaku pewnie tył, tak. Tył jest na bliźniaku, więc... Dobra. Więc będziemy musieli aż dwie gumy wziąć. Dobra, wychodzimy. Po dwie w sensie na jedną stronę, nie? Na jedną oś. Czyli 4 łącznie koła. Musimy pobrać jedną nasadę i raz, dwa, trzy i cztery. Dobra. I oprócz tego oczywiście tester ciśnienia, który zarazem jest i pompką.
Dobra. No to tak. Zaczynamy od demontażu kół starych. Tak. Montujemy nowe. I teraz najpierw pompujemy tył. W sensie bliźniaka. Tak, aby na zielonym ładnie było na środeczku. Dobra, będzie git. Zakładamy drugie. W sumie od razu nałożymy śrubę. Dobra, pompujemy. Gdzie on ma tu wentyl? Aha, w oponie, dobra. Nie wnikam. No ale okej. Czasem tych symulatorów nie zrozumiesz. A ja wam mogę powiedzieć coś ciekawego o tym symulatorze, że jest to na przykład symulator stworzony przez studio, które stworzyło m.in. taki symulator jak OMC2 czy Fernbus Coach Simulator. Zresztą z Fernbusa można by było zrobić jakiś w sumie odcineczek, bo fajny symulatorek. Nie wpadaj, nie wpadaj, dobra. Tak, ten spadek FPS-ów wkurza strasznie. Dobra, stare kapcie. No i to samo demontaż. Kółek. Jedno, bliźniak i montaż. Bliźniacze, pompowanie. Ok. I drugie. Od razu nasadki. I dobra. I teoretycznie powinno być zrobione. Tylko to wymienić opony, a wróć. Opony są wymienione, jeszcze pompowanie przecież. Tylnej. No dobra. To teraz jest robota, myślę. Oczywiście zrobiona. A. Nie inwentarz, tylko tu do śmieci. Ok. Aha, jeszcze przed zwolnieniem, wypuszczeniem autobusu na trasę trzeba spuścić jego z hydrauliki. Ok. No i oczywiście wyjść stąd. No dobra. To wypuścimy sobie. Klucz odkładam, bo już nie będzie nam gdzieś potrzebny, bo już dziś nie obsługujemy kolejnych wozów, to też odłożymy.
Pójdziemy sobie do drzwi, nie biegniemy, żeby lagów nie było. A mnie to też bawi, bo to musi jak nic OBS mi wpieprzać tak FPS-y, bo jak grałem normalnie, to wszystko było ok. No i 50 punktów mamy gratis. No dobra, dzięki za dziś, mam nadzieję, że wam się film podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć.
Press start.